Cześć! Alina tutaj, Alina Witwicka. Trzymam tutaj dwa formaty. Jeden taki e, podłużny, a drugi jest kwadratowy. E, tak, to jest kwadrat. I chciałam właśnie, one są dosyć małe. Chciałam poruszyć na następnym naszym spotkaniu e, sprawę formatów. Jak my się czujemy i co wyrażamy, kiedy obieramy sobie format do obra- malowania obrazu. A może taki byśmy chcieli wziąć? Nie będziesz mnie widział. <laughs> Takiej wielkości. On ma tylko sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. E, za mną są obrazy e, troszeczkę większe. Właściwie tak, nie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Ja bardzo lubię obrazy bardzo duże, ale mam okres, że muszę malować mniejsze i muszę się wtedy z nimi pogodzić. I co to oznacza? Jaki motyw, na jakim formacie może pasować? Może Cię to zainteresuje w całym Twoim malarstwie i po prostu, żeby móc, żeby móc malować obrazy, po prostu musimy być świadomi tego, jak wybieramy nasze motywy, do jakich formatów. Na przykład czasami mówimy właśnie, że się maluje taki format znaczkowy. I co tam się mieści? Jak się wtedy czujemy psychicznie? W jakim po prostu y, uczuciem możesz się tam zmieścić w tym obrazie? I jak czujesz, kiedy malujesz duży obraz? Może się po prostu kurczysz, wystraszasz? To tak jakbyś dostała, czy dostał pałac nagle do umeblowania. Albo taką małą lepiankę. W czym się lepiej czujesz? I jakbyś chciał go umeblować, <laughs> ten obrazie. Muszę odstawić ten format, bo mi upada. W każdym razie na nasze pierwsze spotkanie w tej chwili będziemy po prostu ruszać z tym formatem. A jaki motyw będzie, to zobaczymy. To do zobaczenia. Witaj na naszym spotkaniu.